Siema, dzisiaj recenzujemy zestaw z LEGO Creator 5865 od 6 do 12 lat. Jest to taka oto wywrotka zapakowana w plastikowe pudełeczko. Ja już bez zbędnego przedłużania zabieram się za jej otwieranie. Tym razem już wiem, jak to zrobić. Po prostu natnę sobie tutaj tą etykietkę. Nie będę kombinował tak jak przy poprzednim zestawiku, który również był zapakowany w taki oto plastikowy pojemnik. Tylko że tamten był z LEGO Racers. Ok, udało się otworzyć. Mamy instrukcję, która wygląda przysłowiowo mówiąc jak psu z gardła, ale jest dosyć duża jak na tego typu zestawik. Z tyłu kilka innych zestawików z tej serii. Ten domek jest naprawdę świetny oraz luzem klocki. Co dziwne, są one bez woreczka, ale to oczywiście nie jest minus, można wręcz nawet powiedzieć, że plus, bo jest to w jakiś tam sposób ekologiczne. Pomijając oczywiście fakt, że całe pudełko jest z plastiku, a nie z tektury. W tym filmie omówimy tylko główny model, pozostałym dwóm pokazanym tutaj na dole modelom nie będziemy się przyglądać, gdyż ten główny model podoba mi się najbardziej i po prostu sobie go zostawię w takiej formie. W dodatku myślę, że to też Was najbardziej interesuje. Jest to, no jak już wcześniej wspominałem, mała wywrotka, co chyba widać. Co ciekawe, LEGO nawet w takim małym modelu zdołało upchnąć jedną funkcję bawialną, ale o tym może za chwilę. Od frontu mamy bardzo fajny, masywny grill, zderzak oraz światła. Wygląda to naprawdę fajnie, na właśnie takiego amerykańskiego traka można powiedzieć po prostu. Tutaj maska, oczywiście jest to szybka. Tutaj mam imitację takiej jakby uchylonej szyby poprzez zastosowanie serków. Nawet są stopnie, imitacja zbiornika paliwa. Fajnie to wygląda. Nie rozumiem tylko do końca, po co jest tutaj ten prześwit. W sensie, no rozumiem, inaczej by ta funkcja bawialna nie działała, aczkolwiek nie wygląda to za dobrze. Generalnie tutaj to podwozie jest chyba najsłabszą częścią. Od tyłu również to podwozie nie wygląda za dobrze. Natomiast sama tutaj część ładunkowa, ta część właśnie wywrotki wygląda super. U góry mamy takie jakby osłony przed słońcem oraz koguty. A funkcja bawialna to po prostu, że tak to ujmę, kiprowanie ładunku. Mam tutaj akurat kilka klocków, które zostały po zbudowaniu tego. Można je tutaj załadować, a następnie sobie wysypać. Działa to bardzo fajnie, sprawnie. Model wygląda naprawdę fajnie, przyzwoicie, jest bardzo ładny, taki można powiedzieć symboliczny. Na początku myślałem, że nie będę otwierał tego zestawu, trochę żałowałem, że go otworzyłem, ale model wygląda na tyle tak milutko, fajnie, że nie żałuję ani trochę.
Reasumując, uważam, że zestawik w latach, w których został wydany, był naprawdę świetny, nadal jest fajny, aczkolwiek wiadomo, nie ma nawet podjazdu do obecnych modeli, że tak to ujmę. Też LEGO już coraz rzadziej robi takie miniaturowe modele, aczkolwiek jest to nadal spoko opcja. Jeżeli gdzieś go znajdziecie za jakieś dwie dyszki, trzy dyszki, jest to fajna, spoko opcja, aczkolwiek wiadomo, nie przepłacałbym raczej za niego, nie jest wart nie wiadomo ile. Napiszcie, co wy sądzicie o tym modelu. Ja dziękuję wam za oglądanie, no i cześć.